Witam Was, ja jestem Invictus, a to jest kolejny odcinek z Terrarii. Yy... Tak, co my tu mamy w ogóle za itemy? Sandstorm and Bottle. Yy, tak, postanowiłem powrócić do tej serii już po jakimś dłuższym czasie nie było filmików. Yy, tak, <clears throat> muszę się znowu przyzwyczaić do nagrywania, bo tak jak mówiłem bodajże w Doomie na odcinku, że nie nagrywałem od jakichś dwóch, trzech tygodni. To jest prawda. Nie nagrywałem bardzo długo i muszę znowu przyzwyczaić się do nagrywania. Mm, tak. Też bym chciał zobaczyć, sobie za, za niedługo zobaczę, za, nawet po nagraniu dwóch odcinków z Terrarii, yy, bo wyszło Giń śmieciu. Yy, wyszło, wyszedł Starbound po prostu. Yy, nowa gra twórców Terrarii. Porzucili, no może nie porzucili, no po prostu mniej się teraz zajmują Terrarią. Tak, teraz się zajęli Starboundem. Wyszedł Starbound. No i Starbound jest fajną grą, widziałem, jak to się gra i w ogóle. Ale no, na razie mnie nie stać na niego, więc musiałbym... Nawet nie wiem, ile kosztuje. Musiałbym najpierw zobaczyć, ile kosztuje i... Nie wiem, może kupię. I wtedy seria z Terrarii zmieni się w serię ze Starbounda. Tylko muszę najpierw zobaczyć, ile kosztuje Starbound. I po ile można go dostać. Dobra, ty gin w ogóle. Yy, tak, chciałbym też ogólnie w Terrarii w końcu dojść do czegoś, bo jak na razie to po prostu sobie chodzę czasami troszkę i w ogóle zbieram sobie czasami itemki jakieś, a zbytnio nic nie robię, no. Bo to powinno się troszkę tak pokopać coś, jakieś nowe miecze zrobić i tak dalej. Boss zaczynać pokonywać, należy zbierać z nich te nowe surowce. Tu są surowce. Trochę koperu. Yy, dobra. Yy, zbierać nowe surowce i w ogóle. Yy. <laughs> Living Wood One. Nieważne. Yy, dobra.
Bo jak na razie to ja mam takie słabe itemy i w ogóle. Nic nie mogę z nimi zrobić tak naprawdę. A mógłbym zrobić lepsze itemy, pokonać bossa. Na przykład World Eater i zebrać z niego te nowe, inny surowiec, jak on się nazywał? Demon Scale czy jakoś tak? Jakoś to się nazywało. Demonite Ore chyba bodajże to się nazywało. Także byłoby fajnie to zebrać, żeby mm, porobić jakieś itemki. Ty gin slime w ogóle. Przydałoby się troszkę drzewka zebrać. Zetniemy te trz-, trzy drzewka. Yy, dobra, tutaj slime oczywiście muszą mi przeszkadzać. Przydałby się Pwnhammer albo coś innego, ale to dopiero po Wall of Flesh. To dropi z Wall of Flesh, czy coś takiego. W piekle się to pokonuje. Będę musiał zobaczyć, jak się to przywołuje ogólnie, bo nigdy nie walczyłem z Wall of Flesh. Tak naprawdę. Dobra, mm, troszkę drzewka z-, zebraliśmy. sto czterdzieści trzy drzewa mamy. Yy, troszkę sobie pochodzimy. Ogólnie bym chciał też zrobić bazę dla moich ludzi. Może wrócimy nawet do naszego domku. Bym chciał ogólnie zrobić... Gdzie ja jestem? Gdzie jest moja baza w ogóle? Tu jest chyba moja baza. Tak. E, dobra. A zatem wracamy. E, oczywiście musieli się zrespić sępy. Ale na szczęście są wolniejsze ode mnie. Będę musiał zrobić hotel dla N P C-ów, żeby móc od nich kupować itemki, a i zbierać, yy, sprzedawać im rzeczy za hajs i tak dalej. Yy, też tak myślałem, żeby z kimś nagrać Terrarię, tylko nie mam zbytnio z kim. No, kiedyś nagrywałem z Dawem, ale mm, mój internet, po pierwsze mój internet nie pozwala zbytnio na nagrywanie koopa. Po drugie nie zawsze mam czas, nie zawsze ma czas druga osoba. Nie zawsze też jest chęć, żeby nagrywać. Więc no wiecie, no razem z Dawem nagrywaliśmy Terrarię, Magicę, teraz Siriusa. Jakoś nie za bardzo jest ochota, żeby nagrywać. Czasami jest ochota, ale albo ja nie mogę nagrywać, albo on nie może nagrywać. Ja nie mam neta na przykład, czy coś. No i I tak to jest, także raczej nie będę nagrywał zbytnio multików, kopów, póki nie będę miał nowego neta. Więc nie wiem, może czasami jeszcze coś nagramy z Dawem z Siriusa. No bo chcielibyśmy, przynajmniej ja bym chciał dokończyć tą serię. Yy. Ogólnie w Siriusa fajnie się gra, Magica też się fajnie grało. Ale to trzeba mieć z kimś grać, bo te gry są fajne właśnie w kopie. A nie tak samemu. Mm, dobra. W ogóle od jakiegoś czasu nie widziałem Dawa na Steamie. Też ogólnie sam nie miałem internetu przez dłuższy czas. Ani prądu nawet. I nie mogłem nagrać nic. Mm, dobra, tam mamy jakąś jaskinkę. Tu będzie nasza baza zaraz, bo widzę już po naszym tym gajdzie, bo tu stoi. I tu gdzieś jest nasza baza. Bodajże tutaj. No właśnie. Może stworzymy tutaj Living Wooda takiego. Dobra, nieważne. Yy, zobaczmy, co mamy w skrzynkach w ogóle. Lensa bym chciał odłożyć. Lensik, Living Wood Chair. Schowamy. Clay, żel, copper, acorn. Trochę torczy, bomb, platformy, blowpipe, shurikeny. Gdzie ja mam silver ore? O właśnie, silver ore mogę przetopić. Copper ore też. Iron ore chyba też. Dobra. I to byłoby na tyle na razie. Przetapiamy. Yy, gdzie są... Tak, wezmę kilka stołów. Kilka krzeseł. Troszkę drzwi sobie zrobię. Yy, wood, wood nowy. Lepiej będzie tak chyba. Dobra. Yy, silver jeszcze. Ciach, ciach. Copper. Mogę zrobić kilka mana krystalek. Mm, co jeszcze? Copper.
Co mogę jeszcze zrobić? Mógłbym zacząć robić na przykład żelazne zbroje albo coś w tym stylu. Silver, iron, kopru mam pełno. Anvil, dobra. Co możemy zrobić? Żelazne drzwi, chainy, pickaxe silverowy. No mamy koperowy, więc silverowy byłby fajny. czterdzieści pięć procent pickaxe power. A zrobimy, co tam szkodzi. Koperowego się sprzeda, jak będziemy mieli domki w ogóle. A Silver Broadsword. Lepszy od Speara. Robimy. Speara też mogę wywalić na razie. Co jeszcze? Bow, łuk. Czy ja chcę łuk? Mogę zrobić sobie koperowy secik. Viking. Mogę zrobić sobie, co tam szkodzi. I koperowe greavesy. dziesięć defensa zawsze. Mhm. Schowamy sobie tu Speara i kilofik. Axe by się przydał. Dobra. Yy, craft. Siekierka. Koperowa albo żelazna. Mhm. Wedo defensa to nam daje cztery. Mhm. No ja bym zrobił żelazną. dziewięć żelaza. Iron. Tak. Też zrobię może łuk. Tą laskę w ogóle mogę odłożyć. Po co mi ona? Living Wood Table. Yy, torcze. Łuk. I potrzebowałbym też... Yy, też bym potrzebował strzał. Czy ja mam kamień? Mam trochę kamienia. Drewno też mam. Jester's Arrow. I to tak naprawdę dziewięć rage damage, a to daje cztery. sześć.
Seedsy wywalam. E, potrzebuję z gwiazdki. Potrzebuję gwiazdki na Jester's Arrows. Ups. U, ale dobre obrażenia nawet daje. To może teraz pójdziemy po gwiazdki. E, tutaj może nie, w tą stronę nie. Gdzie jeszcze są gwiazdki jakieś? Yy, tu jest gwiazdka. Będę miał już dwieście dodatkowych strzał jesterowych. Tam guide'a, który nikomu nie wadzi. Tam kilka pochodni. Ups, a nie zostałem obrażeń, dobrze. Yy, ciach. Gdzie będzie kolejna gwiazdka? Potrzebuję gwiazdki. Sporo gwiazdek. Mam teraz cztery. czterysta strzałek w sumie. Yy, strzały też trzeba będzie zrobić. Zwykłe, bo yy, jesterowe się robi ze... What the fuck? Jesterowe strzały się robi z... Ups. Jesterowe strzały się robi ze zwykłych strzał plus yy, gwiazdki. Damy troszkę ogniska. Bym chętnie tu porozstawiał kilka pochodni. Tak na przyszłość, jakbym szedł. Weźcie, gincie, śmiecie. Damy gwiazdkę jeszcze. Dobra, gdzie jeszcze? Ile my w ogóle mamy jeszcze pochodni? Sześć. Dobra, kolejna gwiazdka. Siedem gwiazdek. Ile pochodni? Dwie. Ostatnia pochodnia, jej już nie wstawiam. Z nią będę szedł. Fajne jest to, że można je trzymać i one się świecą.
Tylko tak trochę wyczuwam, jakby troszkę czasami lagowała, jak na przykład kiedy ścinam drzewa. Tak jakby małe opóźnienie jest, mimo że gram samemu. Na singlu. osiemset strzał. dziewięćset strzał. A za niedługo dzień będzie. W ogóle mogę zacząć wracać, skoro dzień będzie. Będę chciał trochę pokopać też. Yy, żeby zdobyć trochę silveru i tak dalej. Ale już niedługo dzień będzie, więc będę bezpieczny w miarę. Zresztą gwiazdki już nie będą się respić i znikną. Dobra, tu już pomału pochodnie moje się zaczynają. Tu nade mną jakieś oczko lata sobie. Demon Eye. Spoko. A ja jestem szybszy. Przynajmniej kiedy mam tego buta. Kiedy używam butelki. Sandstorm in a bottle. Bo to trochę mnie przysprintowuje. Dobra, już pomału dzień się zaczyna robić chyba z tego co widzę. Muzyczka się pomału zmienia. Dobra, mm, zaraz będziemy w domu chyba. Tak mi się wydaje. O, jeszcze jedna gwiazdka. Dziesiąta. Ładnie, tysiąc strzał mogę mieć. W manę na razie nie inwestuję, bo i tak many nie, z niej na razie nie korzystam. Bo nie mam nic zbytnio. Tylko ta różka drewniana jest na razie. Yy, nasz N P C. Guide. Mm. Dobra, i jesteśmy już w domciu pomału. O, muzyczka się zmieniła i w ogóle, także jest świetnie. Yy, Jester's Arrows bym prosił.
Tysiąc strzał, co ja mówiłem, sto strzał, bo z tego to jest dziesięć strzał tylko. Dobra. Um, seed. Róże. Flaming Arrows. No kurde, czemu nie mam pochodni? piętnaście. Tylko. Ice Torch. By się przydało troszkę ze żelu zebrać, więc może dzień spędzimy na zbieraniu żelu. Muramasa by się przydała, albo Blue Moon, czy coś takiego. Jakaś broń inna niż ten taki krótki mieczyk. Jego sobie można w dupę wsadzić w sumie. W prawo. Zapamiętaj, żeby nie iść w prawo w ogóle nigdy. Bo tam na razie jestem słaby. Nie byłem tej koperowej w ogóle, ale... Yy, dobra. Troszkę drewna w sumie można ściąć. Tu zima się pomału zaczyna. Troszkę drewna zbierzemy. Zawsze się przyda. dwadzieścia siedem drewna. Z jednego drzewka. Czemu nie mogę bić w ogóle tego gajda? O, tu mamy w ogóle slajma. Strasznie mały zasięg to ma. Ten miecz. Nie jestem pewien, czy Spear nie był lepszy w sumie. Bo to ma troszeczkę większe obrażenia, ale mniejszy zasięg. Tu mamy kolejne slajmuszki. Tu nic nie ma. Dobra. U góry jest jeszcze slajmuszek. A ja go skoksiłem w ogóle. Jakie kombo poszło. Dostał kombo na ryj. Dobra, teraz pewnie zginę. A może nie. Gdzie są kolejne slimy? Czemu ich tak mało? Kombo. Kurde, ale dostałem jednego hit. W sumie sam w niego wszedłem.
Dobra, troszkę możemy się podleczyć przy tym ognisku. Zobaczmy, czy możemy coś ciekawego skrafcić. Troszkę pochodni. Coś więcej. Troszkę strzał zapalających. Mamy kamień, mamy drewno, też mamy. To czemu nie możemy y, skraftować yy, strzał? Chyba że to przy kowadle albo przy czymś. Workbenchu na przykład. Troszkę żelu się przyda. Yy, na razie mamy tylko dwa żele jeszcze. Dobra. Tu zaczyna się pustynia, tu pewnie będą na mnie czekać sępy albo jakieś inne gówna. A nie, tylko kawałek pustyni tu jest. Spoko. Za jakieś cztery minuty zakończę odcinek. I nakręcę kolejny, jeszcze potem Dead Space'a nagram. I będę miał na cały tydzień chyba filmiki już, z tego co ja wiem. Tak, na cały tydzień będę miał. Potem tylko je wrzucić. Mm, w ogóle mam, sobie zakupiłem niedawno Natural Selection dwójkę. Tylko, no oczywiście to jest gra internetowa, więc oczywiście nie mogę w to grać zbytnio. Pograłem chyba z godzinkę czy dwie. Dwa czy trzy mecze pograłem. Ta, ten się zbloczył w ogóle zielony slime'ów. Czemu z niebieskich slime'ów nie wypada więcej żelu? Przecież są mocniejsze. Może nie jakoś bardzo mocniejsze, ale są odrobinę mocniejsze. W ogóle będę musiał sobie zrobić przerwę, bo od kiedy mam, mogę grać, to sobie gram cały czas. Niż czy zapier- zaczynam napierdzielać, ała. Dobra. Yy, ale wracając do rozgrywki, to jest trochę kamienia. Drilla by się przydało, tylko no nie mam drilla. A nie mam zamiaru cheatować. I sobie give'ować itemy.
Gin. Ptaku. Ładnie. Tego grzyba zbiorę. To w ogóle grzyb się przede mną schował. Żel. Co to jest? Nic. O, drzewa. Można pościnać troszkę. Mm, drzewo zawsze się przyda. Drzewo zawsze w cenie. Dobre drzewo nie jest złe. A mamy przed sobą budowę hotelu dla N P C-ów. Mm, I najprawdopodobniej bym go chciał zbudować z drewna. Może, a, bo kamienia nie mamy zbytnio, ani nic innego też. Zaraz pewnie slimy do mnie przyjdą. No pewnie. Gincie. Dobra, ten nie żyje. Czemu on musi być taki mały? Ten miecz. Szkoda, że z króliczków nic nie wypada, bo fajnie by było, że yy, może by z nich wypadało na przykład mięsko jakieś czy coś. Dobra, ile my w ogóle mamy teraz drewna? trzysta sześćdziesiąt jeden. Całkiem sporo się zrobiło tego drewna. trzysta osiemdziesiąt dziewięć, no. W miarę. czterysta dwadzieścia cztery. Tu jest slime. W ogóle już ledwo widzę. Ledwo co widzę te moby. Masakra. Mm, dobra. W ogóle zakończymy już odcinek, także zabiję tylko to gówno. Dobra, także komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Hej. Kurde, gin. Hej.